Czy wiesz, co naprawdę dzieje się z duszą w momencie śmierci? Czy wiesz, gdzie znajdują się teraz twoi bliscy, którzy odeszli? Czy jesteś gotowy usłyszeć prawdę, której księża zazwyczaj nie mówią otwarcie, bo brzmi to zbyt niezwykłe dla niewierzących? Nazywam się ojciec Michał i służę Bogu już dwadzieścia siedem lat. Za te lata odprawiłem tysiąc osiemset czterdzieści siedem pogrzebów. Stałem przy łożach umierających, modliłem się na cmentarzach, w śniegu i upale. Słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia. Widziałem rodziny, które się rozpadały po stracie i rodziny, które znajdowały pokój. Widziałem duszę w momencie przejścia. I dzisiaj opowiem wam całą prawdę o tym, jak żyją zmarli. Widziałem, jak ludzie cierpią z powodu niewiedzy. Widziałem, jak rodziny się rozpadają, bo nikt im nie powiedział, co naprawdę dzieje się po śmierci. I milczałem zbyt długo. Zbyt długo myślałem, że to prywatne sprawy, że każda sytuacja jest wyjątkowa, że nie powinienem się wtrącać. Ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, to staję się współwinny cierpienia. Dlatego dzisiaj wszystko wam opowiem. Bo to, co usłyszycie dalej, może zmienić sposób, w jaki żegnasz swoich bliskich. Może dać ci pokój. Może odpowiedzieć na pytania, które zadajesz sobie każdej nocy, gdy myślisz o tych, którzy odeszli. Pozwólcie, że zacznę od historii, która wszystko zmieniła w moim rozumieniu życia pozagrobowego. Przyszła do mnie kobieta. Miała pięćdziesiąt cztery lata. Nazywała się Anna. Nauczycielka literatury. Osoba skromna, która nieczęsto chodziła do cerkwi, ale wierzyła w Boga. Mieszkała całe życie w jednym mieście. Wychowała dwoje dzieci. Była wdzięczna za to, co miała. Pochowała swoją matkę cztery miesiące wcześniej. Matka Anny miała siedemdziesiąt dziewięć lat. Odeszła spokojnie we śnie. Bez bólu, bez cierpienia. Wszyscy mówili, że to była dobra śmierć, że taka śmierć to błogosławieństwo. Anna myślała tak samo. Przez pierwsze dwa tygodnie po pogrzebie czuła się dziwnie uspokojona. Ale potem zaczęły się sny. Każdej nocy widziała swoją matkę. Matka stała w ciemnym korytarzu, wyglądała na zagubioną, jakby czegoś szukała. Anna próbowała do niej podejść, ale matka odwracała się i odchodziła.
Anna budziła się z uczuciem, że coś jest nie tak, że matka próbuje jej coś powiedzieć, ale nie może. Kiedy Anna weszła do mojego gabinetu, od razu zobaczyłem. Coś jest nie tak. Schudła. Na twarzy, pod oczami ciemne cienie. Ręce drżą. Powiedziała: Ojcze Michale, oszaleję. Moja matka nie może znaleźć spokoju, widzę ją każdej nocy. Co mam zrobić? Zapytałem ją o szczegóły. Jak odprawiła pogrzeb, co zrobiła w domu, jak modliła się za matkę. I wtedy Anna powiedziała coś, co wszystko wyjaśniło. Powiedziała: Ojcze, ja bardzo kocham moją matkę. Dlatego każdego wieczoru rozmawiam z jej zdjęciem. Pytam, jak się ma tam, gdzie jest. Proszę, żeby się do mnie odezwała we śnie. I wtedy zrozumiałem. Anna nie rozumiała, co robi. Nie rozumiała, że zatrzymuje duszę matki między światami, że przez swoją miłość, przez swoje przywiązanie nie pozwala matce iść dalej. Powiedziałem jej jedno proste zdanie. Anno, twoja matka nie może iść dalej, bo ty jej nie wypuszczasz. Musisz ją puścić. Anna spojrzała na mnie z przerażeniem. Ale jak mogę ją puścić? To moja matka, kocham ją. I wtedy zacząłem jej tłumaczyć, co naprawdę dzieje się z duszą po śmierci, co naprawdę potrzebują zmarli od nas, żywych. I to samo chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Widzicie, kiedy człowiek umiera, jego dusza nie po prostu znika, nie zasypia, nie przestaje istnieć. Dusza przechodzi przez kilka etapów i każdy z tych etapów jest niezwykle ważny dla tego, gdzie ostatecznie znajdzie się dusza. W pierwszych trzech dniach po śmierci dusza jest jeszcze bardzo blisko ciała. Jest zdezorientowana. Nie rozumie w pełni, co się stało. Dlatego w tradycji prawosławnej w pierwszych trzech dniach odprawiamy szczególne modlitwy. Dlatego nie zamykamy trumny od razu. Dlatego czuwamy przy zmarłym. Dusza w tych pierwszych trzech dniach może widzieć swoich bliskich, może słyszeć, co mówią, może czuć ich smutek, ich ból.
I dlatego tak ważne jest, żebyśmy w tych pierwszych trzech dniach nie rozpaczali, żebyśmy nie krzyczeli, nie lamentowali, bo to przywiązuje duszę do ziemi. To sprawia, że dusza czuje się winna, że nie może nas opuścić. Zamiast tego powinniśmy modlić się spokojnie, z wiarą, z nadzieją. Powinniśmy prosić Boga, żeby przyjął duszę w swoją miłość, żeby anioły prowadziły ją w drodze, żeby Matka Boża otworzyła przed nią bramy. Pierwszego dnia dusza jest przy ciele. Widzi wszystkich, którzy przychodzą, słyszy wszystkie słowa. I dlatego tak ważne jest, żeby nie mówić źle o zmarłym, nie roztrząsać jego grzechów, nie wspominać konfliktów, bo dusza to wszystko słyszy i cierpi. Drugiego dnia dusza zaczyna rozumieć, że coś się zmieniło, że nie jest już w ciele, że jest w innym stanie. I w tym momencie dusza zaczyna oglądać swoje życie. Widzi wszystkie swoje czyny, wszystkie słowa, wszystkie myśli. I to nie jest osąd od zewnątrz, to jest osąd własnego sumienia. Trzeciego dnia dusza się żegna. Odwiedza wszystkie miejsca, które były dla niej ważne. Dom, gdzie mieszkała, miejsca pracy, miejsca, gdzie była szczęśliwa, miejsca, gdzie cierpiała. I wtedy dusza zaczyna rozumieć, że musi iść dalej. Po trzecim dniu dusza wznosi się. Zaczyna wędrówkę przez coś, co nazywamy mytarstwami, miejscami duchowego oczyszczenia. To nie jest piekło, to nie jest raj, to jest droga pomiędzy. I na tej drodze dusza spotyka różne próby, różne pytania, różne sytuacje, które muszą być wyjaśnione. Czy modliłeś się regularnie? Czy kochałeś bliźniego? Czy przebaczałeś? Czy byłeś szczodry? Czy byłeś uczciwy? Każda z tych kwestii musi być rozwiązana i dusza przechodzi przez te mytarstwa nie sama. Towarzyszą jej anioły, którzy bronią jej przed mocami ciemności. I tutaj, na tej drodze, nasze modlitwy mają ogromną moc. Kiedy modlimy się za zmarłego, nasze modlitwy docierają do duszy jak światło w ciemności, jak dłoń, która pomaga wstać, jak głos, który daje nadzieję. Dlatego pierwsze czterdzieści dni są tak ważne. W tych czterdziestu dniach dusza przechodzi przez wszystkie mytarstwa i w tych czterdziestu dniach nasze modlitwy mają największą moc. Anna słuchała mnie z szeroko otwartymi oczami. Widziałem, jak łzy spływają jej po policzkach. I wtedy powiedziała: Ojcze Michale, ale ja przecież modlę się za moją matkę. Każdego wieczoru mówię: mamo, niech Bóg cię chroni.
Pokręciłem głową. Anno, to nie jest modlitwa, to jest rozmowa, a różnica jest ogromna. Kiedy rozmawiasz ze zmarłym, kiedy próbujesz się z nim kontaktować, kiedy prosisz, żeby się do ciebie odezwał we śnie, ty go zatrzymujesz, ty mu nie pozwalasz iść dalej. Bo dusza słyszy twoje wołanie i próbuje odpowiedzieć, i przez to zatrzymuje się w miejscu. Prawdziwa modlitwa to coś zupełnie innego. Prawdziwa modlitwa to nie rozmowa ze zmarłym, to rozmowa z Bogiem o zmarłym. To prośba skierowana do Boga: Panie, przyjmij duszę mojej matki, odpuść jej grzechy, daj jej pokój. Niech anioły prowadzą ją do Twojego królestwa. Widzicie różnicę? Kiedy modlisz się tak, ty nie zatrzymujesz duszy, ty jej pomagasz. Ty ją wypuszczasz. Ty mówisz: idź z Bogiem, ja zostanę tutaj, ale ty idź. Idź do światłości. I to właśnie powiedziałem Annie. Powiedziałem: przestań rozmawiać z matką. Przestań prosić, żeby się do ciebie odezwała. Zamiast tego módl się za nią. Każdego wieczoru, zanim zaśniesz, odmów za nią modlitwę. Psalm dziewięćdziesiąty. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo. I powiedz: Panie, przyjmij duszę mojej matki. Niech znajdzie pokój w Twoim królestwie. Anna zrobiła dokładnie to, o co ją prosiłem. I już pierwszej nocy nie miała snu o matce. Drugiej nocy też nie. Trzeciej nocy śniła się jej matka, ale tym razem matka się uśmiechała. Stała w jasnym miejscu, otoczona światłem i powiedziała tylko jedno słowo. Dziękuję. Anna przyszła do mnie tydzień później. Powiedziała: Ojcze Michale, pierwszy raz od czterech miesięcy spałam spokojnie. Pierwszy raz poczułam, że matka jest na właściwym miejscu, że jest szczęśliwa. Jeśli więc ta historia was poruszyła, jeśli rozpoznajecie w niej siebie lub swoich bliskich, zostańcie ze mną. Postawcie lajka i subskrybujcie kanał, bo to, co opowiem dalej, może zmienić waszą rodzinę. Może dać wam pokój, którego szukaliście od lat. A teraz wróćmy do tego, co dzieje się dalej z duszą po pierwszych czterdziestu dniach. Po czterdziestu dniach dusza przechodzi przez coś, co nazywamy pierwszym sądem. To nie jest ostateczny sąd. To jest jak pierwsza ocena. Dusza widzi, gdzie jest. Rozumie, co zrobiła dobrze i co zrobiło źle. I w tym momencie dusza otrzymuje miejsce, gdzie będzie czekać do dnia sądu ostatecznego.
Niektóre dusze są już w stanie widzieć światłość Bożą. Są blisko nieba. Czują pokój, czują miłość. Inne dusze są jeszcze w ciemności. Cierpią. Nie z powodu kary zewnętrznej, ale z powodu własnych grzechów, których jeszcze nie zrozumiały, nie przepracowały. I tutaj znowu nasze modlitwy mają ogromną moc, bo kiedy modlimy się za zmarłych, kiedy odprawiamy za nich liturgię, kiedy dajemy jałmużnę w ich imieniu, to wszystko dociera do dusz. To wszystko pomaga im wznosić się wyżej, bliżej Boga. Przyszedł do mnie mężczyzna, miał sześćdziesiąt dwa lata. Nazywał się Stefan, inżynier, człowiek wykształcony, racjonalny, nie wierzył w nic, co nie można było udowodnić naukowo. Ale pochował swojego ojca rok wcześniej i od tamtej pory jego życie się rozpadało. Stefan powiedział: Ojcze Michale, ja nie wierzę w życie po śmierci, ale coś jest nie tak. Mój ojciec był dobrym człowiekiem, ale umierał w gniewie. Ostatnie słowa, które powiedział, to były słowa gniewu na mnie i od tamtej pory nie mogę znaleźć spokoju. Zapytałem, co czujesz? Stefan odpowiedział, czuję, że on jest gdzieś blisko. Czuję jego gniew. Czuję, że nie może znaleźć spokoju i ja też nie mogę. Zapytałem, czy modliłeś się za niego? Stefan spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Ojcze, ja nie wiem, jak się modlić. Ja nie umiem. I wtedy zrozumiałem, Stefan był człowiekiem nauki, ale nauka nie dała mu odpowiedzi na to, co czuł w sercu. Nauka nie dała mu narzędzi, żeby pomóc ojcu. Powiedziałem mu, Stefanie, nie musisz wierzyć w życie po śmierci. Nie musisz rozumieć, jak to działa. Po prostu zrób to, o co cię proszę. Każdego wieczoru przez czterdzieści dni odmów za ojca jedną prostą modlitwę. Panie, jeśli dusza mojego ojca istnieje, jeśli jest gdzieś tam, proszę, daj mu pokój. Odpuść mu gniew. Odpuść mnie za to, co zrobiłem źle i przyjmij go w swoją miłość. Stefan zgodził się. Zrobił to nie z wiary, ale z rozpaczy. Zrobił to, bo nie miał już innych opcji.
Tydzień później zadzwonił do mnie. Głos miał inny, spokojniejszy. Powiedział: Ojcze Michale, coś się zmieniło. Nie wiem co, ale czuję, że ojciec jest daleko. Czuję, że już nie jest w gniewie. Miesiąc później Stefan przyszedł do mnie osobiście. Powiedział: Ojcze, może nie rozumiem tego naukowo, może nie potrafię tego wyjaśnić, ale wiem jedno. Ta modlitwa zadziałała. Mój ojciec znalazł pokój. I ja też. I widzicie, o co tutaj chodzi? Nie chodzi o to, żebyście wierzyli w każdy szczegół tego, co mówię. Nie chodzi o to, żebyście rozumieli mechanizm działania. Chodzi o to, żebyście zrobili to, co pomoże waszym bliskim. Żebyście dali im szansę na pokój. Bo zmarli naprawdę żyją. Nie w takim sensie jak my, nie w ciele, ale ich dusze istnieją. Ich świadomość istnieje. I oni potrzebują naszej pomocy. Ale tutaj jest coś niezwykle ważnego, o czym muszę wam powiedzieć. Zmarli żyją, ale nie możemy próbować się z nimi kontaktować. Nie możemy wzywać ich duchów. Nie możemy iść do wróżek, które obiecują kontakt z umarłymi. To jest niebezpieczne. Nie tylko duchowo, ale też psychicznie. Dlaczego? Bo kiedy próbujesz się kontaktować ze zmarłym, kiedy wzywasz jego ducha, nie wiesz, kto naprawdę odpowie. Duchy ciemności potrafią udawać głosy naszych bliskich, potrafią mówić ich słowami, potrafią nas oszukać. I dlatego cerkiew od zawsze uczy: nie kontaktuj się ze zmarłymi, módl się za nich. To jest fundamentalna różnica. Przyszła do mnie kobieta, Zofia. Miała czterdzieści osiem lat. Pochowała swojego męża dwa lata wcześniej i przez te dwa lata chodziła do różnych wróżek, jasnowidzów, mediów. Wydała tysiące złotych na seanse spirytystyczne, bo desperacko chciała usłyszeć głos męża. I podczas jednego z tych seansów usłyszała głos. Głos, który brzmiał jak jej mąż. Głos, który mówił: Zosiu, jestem tutaj. Kocham cię. Tęsknię za tobą. Zofia była szczęśliwa. Myślała, że znalazła sposób, żeby być z mężem. Zaczęła chodzić na seanse co tydzień. Zaczęła rozmawiać z tym głosem coraz częściej. Ale potem zaczęły się dziwne rzeczy. Zofia zaczęła słyszeć głosy w domu. Głosy, które ją wołały w nocy. Zaczęła widzieć cienie, które poruszały się po pokojach. Zaczęła czuć obecność czegoś złego.
Zofia przyszła do mnie w rozpaczy. Powiedziała: ojcze Michale, myślałam, że to mój mąż, ale teraz wiem, że to coś innego, coś złego. Nie mogę już spać, boję się własnego domu. I wtedy musiałem jej wyjaśnić prawdę. To, co słyszała na tych seansach, to nie był jej mąż. To były duchy oszustwa, które wykorzystały jej ból i tęsknotę i teraz te duchy nie chciały odejść. Odprawiłem w jej domu specjalną modlitwę. Poświęciłem każdy pokój. Kazałem jej wyrzucić wszystkie rzeczy związane z tymi seansami, talie kart, kryształy, amulety. I kazałem jej modlić się codziennie, prosić Boga o ochronę. Trwało to trzy miesiące, zanim Zofia poczuła, że jej dom znowu jest bezpieczny. Trzy miesiące walki duchowej, modlitwy, postu. Ale w końcu te głosy ucichły, te cienie zniknęły.
Zofia powiedziała mi: Ojcze Michale, teraz wiem, mój mąż nie potrzebował, żebym wzywała jego ducha. On potrzebował, żebym się za niego modliła. I teraz to robię. Każdego dnia. I czuję pokój. Chcę, żebyście to zrozumieli. Jeśli straciliście kogoś bliskiego, nie próbujcie się z nim kontaktować. Nie chodźcie do mediów. Nie używajcie tablicy Ouija. Nie wzywajcie duchów. To tylko sprowadzi na was ciemność. Zamiast tego módlcie się. Módlcie się szczerze, z serca. Proście Boga, żeby przyjął duszę waszego bliskiego. Odprawcie za niego liturgię. Dajcie jałmużnę w jego imieniu. To jest to, czego naprawdę potrzebują zmarli. I teraz pozwólcie, że opowiem wam o tym, co dzieje się z duszą w dniu sądu ostatecznego, bo to jest moment, na który czekają wszystkie dusze. Moment ostatecznego rozstrzygnięcia. W naszej tradycji prawosławnej wierzymy, że po śmierci dusza przechodzi przez pierwszy sąd, indywidualny osąd jej życia. Ale to nie jest koniec. To jest dopiero początek oczekiwania. Wszystkie dusze czekają na dzień sądu ostatecznego, kiedy Chrystus przyjdzie ponownie. W tym dniu wszystkie dusze zostaną połączone z ciałami, ale z ciałami zmartwychwstałymi, przemienionymi. I w tym dniu nastąpi ostateczne rozdzielenie między tymi, którzy wybrali Boga, a tymi, którzy Go odrzucili. I tutaj jest coś niezwykle ważnego. Nie jest tak, że Bóg karze. Nie jest tak, że Bóg niektórych wybiera do nieba, a innych wysyła do piekła. To my sami przez nasze wybory, przez nasze czyny, przez naszą miłość lub jej brak decydujemy, gdzie będziemy.
Niebo to nie jest miejsce. Niebo to jest stan bycia z Bogiem. To jest pełnia miłości, pełnia światłości, pełnia radości. A piekło to nie jest miejsce męczarni z ogniem i siarką. Piekło to jest stan oddzielenia od Boga. To jest ciemność, pustka, samotność. I każda dusza, która znajdzie się w piekle, znajdzie się tam nie dlatego, że Bóg ją tam wysłał. Znajdzie się tam dlatego, że ona sama wybrała życie bez Boga, że ona sama zamknęła się na miłość. Przyszedł do mnie młody człowiek. Miał dwadzieścia osiem lat. Nazywał się Piotr. Studiował filozofię, czytał mnóstwo książek, uważał się za ateistę. Ale jego babcia właśnie umarła i Piotr przyszedł do mnie z pytaniem, które go dręczyło. Ja się boję, powiedziała Helena. Co on ma na myśli? Zapytałem ją o relację z bratem i wtedy Helena zaczęła płakać. Powiedziała: ojcze, kłóciliśmy się przez całe życie. O pieniądze, o rodzinę, o wszystko. Ja go nie lubiłam, ale kiedy umarł, organizowałam pogrzeb. Płakałam na cmentarzu. Mówiłam wszystkim, jak bardzo go kochałam, bo tak trzeba, prawda? Bo tak wypada. Ale on wie, powiedziała Helena, wie, że udawałam i teraz przychodzi do mnie we śnie i mówi mi prawdę. Powiedziałem Helenie, twój brat nie przychodzi do ciebie, żeby cię oskarżyć. Przychodzi, żeby ci dać szansę na pojednanie, nawet po śmierci. Co mam zrobić? Zapytała Helena. Przeproś go, powiedziałem. Nie udawaj już, powiedz prawdę. Powiedz, bracie, przepraszam, że cię nie kochałam tak, jak powinnam. Przepraszam za wszystkie kłótnie, za wszystkie złe słowa. Teraz proszę Boga, żeby ci pomógł znaleźć pokój i proszę ciebie, żebyś mi przebaczył. Helena zrobiła to i powiedziała mi później: Ojcze Michale, ten sen się już nie powtórzył, ale ostatniej nocy śniło mi się, że brat stoi w świetle i uśmiecha się i czuję, że mi przebaczył. I to jest właśnie siła prawdy. Zmarli nie potrzebują naszych kłamstw, nie potrzebują naszego udawania. Oni potrzebują naszej szczerości, naszego prawdziwego żalu, naszego prawdziwego przebaczenia.
Bo widzicie, życie po śmierci to nie jest koniec relacji, to jest ich przemiana. My, żywi, możemy nadal pomagać zmarłym przez modlitwę, a zmarli mogą nam pomagać przez swoją modlitwę w niebie. Ci zmarli, którzy są blisko Boga, ci, którzy już widzą Jego światłość, oni się za nas modlą. Oni proszą Boga, żeby nas chronił, prowadził, pomagał. I dlatego w naszej tradycji prosimy świętych o wstawiennictwo, bo oni są naszymi przyjaciółmi w niebie. Ale nawet ci zmarli, którzy jeszcze nie są w pełni z Bogiem, którzy jeszcze przechodzą przez oczyszczenie, oni też mogą nam pomóc. Mogą nam pokazać, jak ważna jest modlitwa. Mogą nas nauczyć, jak żyć, żebyśmy nie popełniali tych samych błędów. I dlatego tak ważne jest, żebyśmy pamiętali o zmarłych. Nie w sposób bolesny, nie w sposób, który nas niszczy, ale w sposób, który nas łączy. Żebyśmy modlili się za nich, żebyśmy dawali jałmużnę w ich imieniu, żebyśmy żyli tak, żeby oni byli z nas dumni. Chcę wam teraz powiedzieć coś bardzo ważnego. Wszystko, co wam opowiedziałem, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. To nie jest nauka w sensie naukowym. To nie jest coś, co można zmierzyć, zważyć, udowodnić w laboratorium. To jest wiara. A wiara to coś głębszego niż nauka. Wiara to doświadczenie duchowe, które przekracza to, co widzimy i dotykamy. Jeśli macie jakiekolwiek problemy ze zdrowiem, psychiczne, fizyczne, proszę, idźcie do lekarzy, idźcie do psychologów, szukajcie profesjonalnej pomocy. Cerkiew to droga wiary, nie zastępstwo medycyny. Ale wiara może wam dać coś, czego nie da medycyna. Może dać wam pokój w sercu, może dać wam nadzieję. Może połączyć was z tymi, którzy odeszli i może pokazać wam, że śmierć to nie jest koniec, to jest przejście. Przez wszystkie te lata mojego kapłaństwa widziałem tysiące rodzin. Widziałem rodziny, które się rozpadły po śmierci bliskiego. Widziałem rodziny, które stały się silniejsze. I wiem, co robi różnicę. Różnicę robi wiara. Różnicę robi modlitwa. Różnicę robi to, jak żegnamy się z naszymi bliskimi.
Czy robimy to w gniewie, w żalu, w rozpaczy? Czy robimy to w pokoju, w nadziei, w miłości? Pamiętajcie, kiedy ktoś umiera, nie tracimy go na zawsze. Oddalamy się na czas, ale jeśli żyjemy w Bogu, jeśli modlimy się, jeśli kochamy, to pewnego dnia spotkamy się znowu, w miejscu, gdzie nie ma już śmierci, gdzie nie ma cierpienia, gdzie jest tylko światłość i miłość. I dlatego nie bójcie się śmierci, nie dla siebie, nie dla swoich bliskich. Bójcie się tylko życia bez miłości, bo to właśnie miłość decyduje o tym, gdzie będziemy po śmierci. Czy będziemy w świetle, czy w ciemności. Kończę nasze spotkanie modlitwą. Módlmy się razem za wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli, za naszych rodziców, dziadków, rodzeństwo, dzieci, przyjaciół. Za wszystkich, którzy czekają na nasze modlitwy. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nad naszymi zmarłymi. Przyjmij ich dusze w Twoje królestwo. Odpuść im wszystkie grzechy. Daj im pokój i światłość wieczną. Niech aniołowie prowadzą ich do Twojego tronu. Niech Matka Boża otworzy przed nimi bramy raju. I niech pewnego dnia spotkamy się z nimi znowu, w miejscu, gdzie nie ma już łez, gdzie nie ma cierpienia, gdzie jest tylko Twoja miłość. Amen. Niech Bóg błogosławi was wszystkich. Niech chroni was i wasze rodziny. Niech daje wam siłę w trudnych chwilach i niech prowadzi was drogą światłości, teraz i zawsze. Amen.